Cześć, tutaj, tutaj Milena Nina Agnieszka. Zmienił mi się troszkę głos. Nie wiem, czy to już mówiłam, no ale nie mi, nie. <laughs> Lubię robić sobie takie kawały, nie. Nudzi mi się zawsze, to sobie takie robię. A no właśnie, e, e, wgrywam filmik. Sorry, że wtedy nie wgrywałam go, nie wgrywałam i w ogóle. Ale ponoć nie miałam czasu czegoś. <laughs> Dobra, to nie miało sensu, ale spoko. Później będę... Troublemaker. Czy to już było? To jest Oli Mars chyba. Coś. Oli Mars. No coś takiego, no. E, e. <laughs> No dobra. E, o czym ja mówiłam? Chyba zaraz będę robić film, bo, bo mi się nudzi ogólnie. A i może jakiś ten teledysk zrobię, ale nie jestem pewna. Nie wiem, czy nie, za-, nie skończyć tymi filmikami, on myślę, to, to, to jest nudne. Nie wiem, mówcie w komentarzach. No, jak nie będę nagrywać o M S P, to będę nagrywać o czymś innym, nie? Ale dobra. Kolejny słowa. No właśnie. Yy, no, jak, no tak. Yy, na przykład skończę z M S P, będę nagrywać na przykład o Minecrafcie albo o czymś tam innym, nie? No ale później na przykład z czymś tam też z tym, na przykład dobra, Minecraftem już ustalmy, że na przykład to kończę, Minecraftem się zajmuję. No i dobra, ale Minecraftem też już skończę, nie? Kiedyś tam. <laughs> Także... Ym... Ale nie, o Minecrafcie <laughs> chyba nie będę robić. W sumie to jest taka gra trochę, trochę dla chłopaków i mi się szybko nudzi, ale spoko jest. Ju, co? Z tłem, co? Trochę napisy się zlewają, a tłem z tłem... Aha, z tłem? Nie, nie zlewają się. No wiem, za małe właśnie to jest. Na YouTube miała... Na YouTube, na YouTube'a miało być. O, popatrzcie, nie? Co to nie... A nie miałam tutaj czasem I'm Kwiatonator, Sashanator, Selenator i Directioner? Nie miałam tutaj czasem takiego? Pokaż kanał jak dla widza. Aha, aha. <laughs> No nie no. O, cztery osoby mnie subskrybują, czyli jakie osoby? Zobaczcie sobie. Co tyle wyświetlenia? To nawet dużo w sumie, nie? Pomarańczowe swoje subskrypcje. O, też ona jest fajna, super, nie? Ja bardzo lubię, nie? Pomarańcza, gdzie ty jesteś? Pomarańcza, pozdrawiam cię. Jesteś dobra. W smaku. Nie no, żartuję. Pomarańcza.
O, ta pomarańcza kropka p l, no. Ona jest fajna. Nie wiem, ile ma lat, ale myślę, że tak osiem, bo trochę tak pisać czasem nie umiem. Nie sorry, że cię obraziłam jak coś, ale tak w filmach napis... No źle piszesz, tak. <laughs> No już to powiedziałam, no. Nawiedzony uczeń skaza. Aha. Dziwne. Też dzi... Jestem dziwna i tyle. <laughs> Wszyscy są dziwni, ja jestem najdziwniejsza i tyle, bo już jak ja wyglądam i już dziewiątego maja. O, właśnie, mój pies ma jutro urodziny. Pozdrówcie go, albo coś. <laughs> Mój pies, ja mu kupię kość. No dobra, wiem, że robię takie z siebie pośmiewisko, no ale no widzicie, taka jestem i taka zostanę. Chyba. No raczej, no bo wolę być sobą niż kurde dawać. O, jestem piękna, o, jestem piękna, super piękna. Albo mówić, o, jestem fu, jestem brzydka i w ogóle. Jestem jaka jestem, nikt tego nie zmieni. A na operację plastyczną nie pójdę. No dobra. Chyba na serio skończę nagrywać o MovieStarPlanet. <clears throat> To już mi się nudzi. Chciałabym nagrywać z jakąś twarzą moją czy coś, ale w sumie <clears throat> no wszyscy to będą widzieć, wszyscy poznają mnie, wszyscy z M S P, od ci na przykład Nikola Tomlinson czy coś iks de. Na przykład będzie mnie widziała Werka dwa tysiące, dwa tysiące? No w tym roku przyszło, ona też tak pisze. No dobra, nie mówię, że może są tymi, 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 no. Eee, co mają dysleksję, o. <laughs> Jak ja nie mogę, jedna dziewczyna pisała, a może oni mają dyskografię? <laughs> Ja z tego nie, nie mogłam, nie? Na mojej pyly, aha, na mojej pyly, czyli co to jest pyly? Na polskim, na moim polskim. Aha, spoko. Na moim, na mojej p, p, czyli p, czyli co? P co, p co? Loren Euforia, A, G, I, E. No dobra, zobaczę to spoko. Kawałek.
Fajne. <laughs> Mi się podoba. No dobra, już sześć minut nagrywam, a nie wypowiedziałam się prawie wcale. Ale dobra, to ja się będę wypowiadać. Zobaczę moją, ten, księgę gości. No dobra. No wszystkie zaliczone. Dobra. Hej, ślicznie wyglądam. Ja nie wyglądam ślicznie, wyglądam okropnie. No w sumie po co to gadam? Zero bezdzióbka. Co? O co jej chodzi? Dobra. A to ja Kami, <laughs> głupawka. Cześć. Kami dwa siedem trzy wykrzyknik. Dobra, ale o co tu chodzi? Ja coś jej napisałam kiedyś, czy coś? No i ciebie też lubimy. Aha. Spoko, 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 spoko. Zero bez dzióbka ona napisała. Ale o co jej chodzi? Księżniczko. A przyśpiewam ci gówno. <laughs> Sorry, ale ja czytałam, kurde, na Asku jakieś. O, to jest moja księżniczka taka i taka i w ogóle. To jest dziwne. Nie chciałabym mieć Aska. Chociaż wszyscy moi znajomi mają, ale ja nie chcę. Dobra, pójdę na zakupy może. Bo nie, nie pójdę na zakupy, bo mam mało hajsu. Nie poczekaj, animki. No ja ostatnio sobie kupiłem to, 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 to. Także, ani, znaczy animkę, o to mi chodziło, że to, to animkę, nie? Włosy i bluzkę. Ale podobam sobie się tutaj na M S P, nie? <laughs> Chociaż w normalnym świecie, czemu nie, nie? Każdy jest ładny i tyle. No dobra. Uff, chyba się przebiorę, ale nie jestem pewna, czy się przebiorę. <laughs> To było, poczekaj. Spytam się, albo nie, nie spytam się, czy mnie lubi. <laughs> Dobra, ona ma jakieś wpisy w księdze gości, chce sobie porobić bekę czasem. No wreszcie jesteś, poznam cię, już jestem, aha. Spoko, pretty sweet kiss. Ja też ją miałam chyba, miałam albo mam, nie wiem. Chyba zacznę robić spis znaj, bo nikt mi nie pomaga prawie. Ci, co pomagają, zostaną i zostanie mi dwóch znajomych. Azkabanu? Da, nie oglądam Harry'ego Pottera. No nie. Aha. Obraziłam was, ha, Harry Potterowcy. Potteronators. Jezu, jak ja uwielbiam Saszan. Hejtujmy Saszan, wam puszczę, to jest dobre. Albo, albo dobra, jo.
I ja nie mogę. Ty masz tatuaż, jesteś kryminalistą.
Siema, tu Saszan. Witam wszystkich bardzo serdecznie w moich skromnych
Zacinka.
progach. Dzisiaj filmik będzie poświęcony mojej skromnej osobie. W sumie to trochę egoistyczne podejście do świata Saszan przyjmuje, <laughs> ale co wychodzę z założenia, lepiej mówić o sobie niż o innych.
<laughs> Jaka minka. Ale i tak cię lubię. Właściwie to kocham po Sasza na torsku, nie?
Daje mi mnóstwo pytań, więc po prostu założyłam Ask F M. Myślałam, że ten portal polega na gadaniu, a tutaj <laughs> jakiś oddzielny świat, oddzielne gwiazdy, słuchajcie.
Fejmy.
Pojawiłam się tam bez żadnych znanych znajomych, bez żadnych fake. Zwyczaj mówię tak niezrozumiale. No ona mówi, jakby ją coś tam...
Czym, czym. No właśnie.
Chyba nieważne jak mówię, a ważne co mówię. Ho, ho.
Prawda.
Ojej, jaka ona dziecinna. Po prostu lubię się wygłupiać, mam do siebie dystans, więc jak robię z siebie Sław Aska, to